Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Sengoku Dynasty. I proszę Państwa, jestem w drodze do wioski Iwasaki, ponieważ mamy tutaj jeszcze trochę rzeczy do zrobienia, mamy dowiedzieć się więcej o Iwasaki, rozmawiając z wieśniakami, ale to jest opcja. Natomiast mamy również dać te siekiery żelazne, które ostatnio wytworzyliśmy Ding Dongowi, <laughs> tak pieszczotliwie nazywam. I przy okazji jeszcze zbieram sobie tutaj jedzonko, aczkolwiek no, ja niedawno jadłem, ale grzyby. A tutaj jeszcze wykorzystuję sytuację, że jeżyny są, bo nie wiem kiedy znikną, pewnie zimą. No i co? No to i, i jakiś tam zapasik robię po to, żeby w razie czego, nie? Jakbym zgłodniał, to żeby się posilić, dlatego że jak jest ten food, jednak głód może w ten sposób po polskiemu wypełniony, tak w miarę, to i stamina szybciej się regeneruje, więc gra jest warta świeczki. No i co? Kurde, co mnie to tak dzisiaj laguje? Jakieś ścinki są? No to, o, powiem szczerze, takie cofki, nie? Kurde. Coś niepokojące. No dobra, dobra. Miejmy nadzieję, że to nic takiego poważnego z grą, tylko jakieś może zawirowanie z kompem było. Bo być może coś pobiera w tle. No ale, ale dobra. O kurde, towary, złup. A ktoś mnie tu zobaczy? Ja z tym łupieniem tutaj, kradzieżą, to ja tak jeszcze do końca nie wiem o co, o co kaman, więc wolałbym tego nie robić. O jajeczka. Gniazda oczywiście nie rozbiorę. No bo nadal nie wiem, czy jeżeli nie rozbiorę, to te jaja będą się tutaj respawnować, czy, czy też... Czy też nie ma to znaczenia, bo jak nie ma znaczenia, to chętnie bym rozbierał te gniazda, bo z tego jeszcze tam piórka są jakieś, mm, które mogą później przydać się do produkcji choćby strzał, tak, tak uważam, nie? Natomiast jeżeli Państwo macie ochotę kupić taniej Sengoku Dynasty, to skorzystajcie oczywiście z porównywarki naszego sponsora, czyli G G Deals. Zobaczcie, jak to wygląda. G G Deals to porównywarka cen, która oferuje Ci znalezienie najlepszej okazji do zakupu gry, filtrując oferty ponad pięćdziesięciu sklepów zarówno z oficjalnej, jak i nieoficjalnej dystrybucji. To Ty decydujesz, jakie oferty chcesz widzieć, klikając w zakładkę Deals, a następnie wybierając Official Stores lub All Stores. Dodatkowo każda gra ma historię cen, dzięki czemu możesz szybko zorientować się, czy dana cena jest najniższa w historii sprzedaży na obecną chwilę.
Na G G Deals ustawisz również alerty cenowe oraz stworzysz listę życzeń. Zatem jeżeli chcesz mieć pewność najniższej ceny, kliknij link znajdujący się w opisie tego filmu i wybierz G G Deals, rejestrując się za pośrednictwem Twojego konta Steam. A ja dotarłem już do wiochy Iwasaki. No i teraz co? Dowiedz się więcej o Iwasaki, rozmawiając z wieśniakami. Tylko pytanie brzmi, kuźwa, z którymi? No bo Aja. Oj, oj, oj. No dobra, no Aja. Yy, czy to z określoną liczbą? Strażnik. Yy, tak, dobrze widzieć kogoś nowego. Ty też nie jesteś stąd? Skąd przybywasz? Wszyscy pozostali strażnicy to miejscowi, ale ja pochodzę z innych stron, z Echigo. Po prostu idę tam, gdzie mogę coś zarobić. Nie ma w tym nic złego, prawda? My też musieliśmy porzucić nasze domy. Ale tutaj każdy ciągle gada tylko o buncie, wspomina bitwy, czci bohaterów. Ten cały Enjiro. Pewnie kiedyś ogłoszą, że jest kami i wybudują mu chram. Czyste wariactwo. Dobra, no ale to... Jeśli to był żołnierz, to nie był wieśniak, tak? A ty jesteś wieśniakiem? Ona tu. Kuro. Nie no, z drobiem nie będę gadał. Niewolnica. Witaj, jestem... Nieważne. Możemy porozmawiać? Słyszałam, że bardzo pomagasz biedakom, ale nie sądzę, by to uczyniło cię kimś innym. A to Kici. Kici, kici? A, z takiego kociaka. To chętnie bym przyjął do wiochy. No dobra, ja nie wiem. Yy, wejdźmy może w zadania, bo coś tu kuźwa. Tajniki rzemiosła. Dowiedz się więcej o Iwasaki rozmawiając z wieśniakami, ale ja to mogę robić cały dzień, kuźwa. I co mi po tym? Dobra, dziewczynki. Ty jesteś niewolnicą, ty, jest, ty jesteś kociaczkiem. E, z drobiem powiedziałem, że nie gadam. Witaj, kimkolwiek jesteś. Jak zarabiasz na życie? Oj, kuźwa, aż się boję tego pytania. Każdy z miejscowych zauważyłby, że rozmawia z niewolnikiem. Dla mnie nie jest ważne, że jesteś niewolnicą. No cóż, dla mnie ma. To zmienia człowieka. Niektórzy to znoszą, inni dziwaczeją. Jak Kici. Co z nią? Ona ma mnóstwo sekretów. Wiem na pewno, że wymyka się gdzieś w nocy. Nigdy nie dała się przyłapać i zawsze wraca nad ranem. I teraz będzie najdziwniejsze. Jeden z pracowników ruszył pewnej nocy jej śladem i zgubił ją przy ruinach domostwa Shugodono. O co z nią chodzi? A słuchajcie, a to nie jest przypadkiem ta panna y, tego gościa z tej, z tej wioski Segi?
Ej, ej, synu, jak nazywa się twoja wiocha? Och, naprawdę nie jesteś z tych stron, co? To miejsce to Iwasaki. Skupiamy się tu na wydobyciu żelaza. E, polega na nas cała dolina. O, kurde, zaliczyło, patrz. Jeśli masz jakieś ważne sprawy, idź do Saburobeja. On, to on tu rządzi. Wystarczy, że wejdziesz na wzgórze, a znajdziesz jego posiadłość. Okej. No dobra, czyli tak, teraz... Yy, aha, ale nie zaliczyło mi tego, kuźwa, no ja po prostu... Ej, ty, kolejne zadanie przyjąłem. Yy, gdzie jest ten cholerny ding-dong? Ding-dongu. Bo ja mam dla ciebie tuś te yy, żelastwo, siekierki, takie fajne, fajniutkie. Ding dong. Easy siuda. E, nie kładź się jeszcze. Kuźwa ty. No ja, ale... Ja go kliknąłem, ten padł. Hej, czego sobie życzysz? Oto siekiery, o które prosiłeś. Ach, dziękuję ci. A ja ukończyłem pracę nad zbroją. Pójdę do kupca prędko. To podziałało. Sprzedałem ją, a Saburobei przyjął pieniądze. Jestem wolny. W głowie mi się kręci i nie wiem, co mam zrobić. Co masz na myśli? Wiedziałem, czego chcę, ale potem zobaczyłem Nakae. Był tu niewolnikiem, a potem odzyskał wolność, lecz postanowił tu zostać. Wszędzie szaleje wojna, a tu jest bezpiecznie. Można zarobić na życie, może tak jest jednak lepiej. Odszukaj swoją ukochaną i spróbuj wrócić do domu. A nie, to kurczę, to tego, ten ding-dong to gdzieś tam tą ukochaną ma. A to sorry, to mnie się laski pomyliły. To ma sens. Zrobię jak radzisz. Dziękuję ci za całą pomoc. Zatrzymaj tę zbroję Ashigaru na dowód mojego szacunku. Wykonałem ją jakiś czas temu. Nie jest specjalnie wymyślna, ale powinna cię ochronić. No i dobra. Super, dostaliśmy zbroję. Mm, a nie, receptura. Strój Ashigaru i hełm Ashigaru. No dobra, no i oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, proszę państwa, nocka nastała. Ale fajne to. Dobra, załóżmy. Nic teraz nie zobaczymy, co prawda. Ty, no weź kuźwa, za, załóż to. Może ja to muszę najpierw zdjąć, a teraz założyć? A, no tak. No dobra, trochę bez sensu, że nie można podmieniać tego, ale okej. Taką lepszą kieckę mamy. A te buty? Buty Waraji. Hmm. Takie troszeczkę takie...
Hmm. Ni to wansy, ni to kroksy. E, dobrze. Słuchajcie, e, podniecamy się naszym nowym strojem, gdy wstanie dzień. Bo teraz nic nie będzie widać, w związku z powyższym ja tu sobie postoję, bo ja już nie, nie zamierzam wracać do wiochy, do, do, do siebie, żeby się przespać, bo tu sto czterdzieści dziewięć, powiedzmy, że metrów, tak? Musimy jakąś tutaj, nie wiem, jak tę miarę odległości tu określać, to powiedzmy, że to metry. To mamy do pokonania, no i, i szkoda tracić czasu, żeby do wiochy wracać, potem z powrotem wracać, no bez sensu trochę. Ale do tego geja, sorry, Saburobeja pójdziemy i zapytamy się o tę obróbkę żelaza. No i kuźwa, mój ambitny plan to yy, spełzł na panewce. Nastała zima, proszę państwa. Nastała zima i by przeniosło do mojej wiochy. No tego nie wiedziałem, cholera, że to tak przenosi, nie? <laughs> Ale zobaczcie, a kurczę, zobaczcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Eee, dobrze to zrobione jest, że śnieg tutaj nie leży, nie? Że, że tam jednak na dach i, i cała bryła budynku ogranicza tutaj zasypanie śniegiem, bo czasami no, spotykałem się z takimi, e, no powiem szczerze, wtopami, nie? Że, że pod budynkiem też leżał śmie- e, śnieg. Kurczę, muszę znowu zapierdzielać e, do tego, do tej wiochy, no. Ale y, dobrze, że jest, słuchajcie, ta zima, bo teraz, teraz się okaże, czy te, czy jeżyny będą. <laughs> Ale bym się zdziwił, słuchajcie, naprawdę, bez kitu. Czekajcie, czy to byłyby jeżyny? Nie, nie, ale to chyba, wiecie, no już przesada byłaby, nie? Ale tak, kurczę, cały czas te jeżyny były i były i były i były. No dobra, ja lecę. To się fajnie gada, dobrze się gada. Ścieżki z, z, gdzieś zaniknęły. Czy ja jeszcze mam te grzybki? Mam trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze mogę sobie tutaj wsadzić yy, jeżyny. I dobrze, że je nazbierałem. No to co? To teraz bazujemy, drodzy państwo, na mięsku, co? No bo co my znajdziemy yy, zimą? Nic. Ale dobra, bo wracając do tematu. Dobrze się gada. Ale ja muszę przebiec znowu, kuźwa, bo nie, nie przypuszczałem, że mnie przeniesie, nie? No i jak dobiegnę, to do was wracam. Tak biegnę i biegnę i yy, powiem wam szczerze, że tak się zacząłem zastanawiać yy, nad przeciwnikiem, nie? Chodzi o tych bandytów, bo yy, jak pamiętacie, to, to jednego żeśmy zaciukali. I tak się zacząłem yy, zastanawiać, czy ci bandyci są tacy prości w, w utylizacji, że tak powiem. Czy oni może będą silniejsi wraz ze wzrostem naszej, powiedzmy, siły i tak dalej, bo troszeczkę, powiem wam szczerze, za słabi, moim zdaniem. Ile ja razy tam ciuknąłem tego, tego jednego banditena? Dwa, trzy razy? Włócznią? No dobra. Yy, fajna, fajna posesja, powiem szczerze. Nie wiem, gdzie ten Saburubei. O, tam gdzieś. Ale fajne, fajne to. E, ty, geju, kono, właściciel wioski. Mów zwięźle, proszę, w górnictwie nie ma czasu na pogaduszki. Widzę, że rozmawiam z ważną osobą. Pochlebstwa na mnie nie działają, ale nie stroję się też w szatki fałszywej skromności. Mów dalej. Należę do grona prostych uchodźców. Chcesz pomóc, co? Zaczynasz mi się podobać. Witam uchodźców z otwartymi rękami, o ile przynoszą zysk. Miej to na uwadze. To dla wspólnego dobra. Bez mojego żelaza nie byłoby królestwa chłopskiego. Rolnicy nie mieliby, nie mieliby pługów, drwale nie mieliby siekier. Opiekuję się tą wioską od dziesięcioleci. Zaczynałem jako naiwny młodzieniec, urzędnik Shugodaja, który władał doliną pod nieobecność odwiedzającego Kyoto władcy. Chciałem zadowolić swoich mocodawców. Odtąd wiem, że trzeba być bardziej ostrożnym, jeśli chodzi o spełnianie cudzych życzeń. Kiedy rozpoczęło się drugie Ikki i ludzie sprzymierzyli się przeciw Shugodono, dotarło do mnie, że niektóre z buntowniczych żądań są rozsądne. A ja wciąż współpracuję z byłymi buntownikami dla dobra doliny. Zaś jeśli chodzi o Shibayamę, Munechike, czy Munehike, Shugodono, baba z wozu koniom lżej. Kuźwa, no, strasznie skomplikowany ten język jest. Przybywam tu z nadzieją, że nauczę się czegoś o metalurgii. Szanuję cię za to, co próbujesz zrobić dla doliny, ale to nie znaczy, że zdradzę, zdradzę ci tajniki mojego zawodu. Dają mi wyżywienie i nie zamierzam ich zdradzać. Chcę z tobą współpracować dla dobra całej doliny. To szlachetny cel, ale jeśli chcesz przewodzić ludziom, to musisz zrozumieć jedno. Człowiek interesu musi być ostrożny. Nie jestem robotnikiem ani niewolnikiem, jak ten tam Andong, który ciągle paple o tych sprawach. A w międzyczasie zjedzmy proszę wspólny posiłek. Zawsze miło posilać się w obecności ludzi ambitnych. Eee, no dobra, czyli tak, generalnie to chyba za bardzo się tutaj nie nauczyliśmy, ale dostaliśmy, co my dostaliśmy? Prosty, warzywny po posiłek. No fajnie, fajnie. Czas świeżości sto dwadzieścia. Ja może to wrzucę do magazynu. E, czyli tak, generalnie rzecz ujmując, to przy, przylazłem tutaj e, po nic. <laughs> Także miło było.
Yy, pogadałem, cholera. Ale mamy, proszę Państwa, do wybudowania yy, kadź garbarską w naszej yy, szwalni, nie? I teraz pytanie brzmi, co mi będzie do tego potrzebne? Hmm. No dobra, ale my tymczasem musimy niestety wrócić z powrotem do... Co to jest? A, to ten mostek jest. Musimy wrócić do Pabellandii, bo generalnie rzecz ujmując, to, to co, co przylazłem tu, wiem tyle, co i wcześniej. No i teraz muszę wracać. Wy tam, słuchajcie, pisaliście o tym, żeby poprzypisywać pracowników i tak dalej, bla, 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 nie? Nie no, spoko. Chętnie bym to zrobił, tylko wiecie, powiem wam szczerze, że posiadając dwóch miesz- dwie mieszkanki właściwie, o, dwie mieszkanki, tak to ładniej będzie, bo to dwie dziewczyny są, to tak ciężko troszeczkę zdecydować się na co, nie? Mogę przypisać też i siebie. No ale to też właśnie ta sama historia. Ciężko się zdecydować na co. Wydaje mi się, że żywność to jest to, czego potrzebujemy. Ale znowu dla odmiany, tam chyba ta, ta, ta pierwsza dziewczyna, nie pamiętam jak ona, Ako? Czy nie pamiętam jak ona tam miała na imię. To my ją żeśmy zrobili myśliwym i co mi po tym, że zrobiliśmy ją myśliwym, jak jeszcze nie odnotowałem w ogóle mięsa. I ja nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy o co chodzi. Może jej trzeba łuk stworzyć, cholera wie. Było napisane, że nóż wystarczy. Ojej, Pabellusek, to ty kuźwa trochę przeginasz pałę z tym skakaniem tu. Także, także no, powiem wam szczerze, trzeba tutaj mieć na uwadze jeszcze... To przegiąłeś pałę już po całości. Trzeba mieć na uwadze jeszcze to, mm, jak to dokładnie tam zrobić, ale ja to rozkminię i, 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 będziemy, i będziemy działać. No chyba że szybciej wy mi podpowiecie w komentarzach, w co raczej wątpię, bo muszę trochę więcej filmów ponagrywać, taki zapasik zrobić. Yy, bo niebawem wolne i wyjazd, proszę Państwa, się kroi. Yy, więc no tak, żeby was nie zostawić bez materiałów, to, to muszę troszeczkę spiąć poślady. A powiem szczerze, że ta nieszczęsna, yy, no właśnie, cholera wie, alergia, czy nie wiem, co mi tam doskwiera, to wcale nie pomaga i nie ułatwia, bo człowiek się nie może skoncentrować, oczy łzawią, yy, no zakatarzony i takie tam. Ci, co cierpią na to, to wiedzą. A, i duszności jeszcze, i kaszelek. O, już, dobra, ponarzekałem, to mogę wracać do wiochy na spokojnie. He, he, he. Patrzcie, odkryliśmy y, jakieś święte miejsce.
Taką świętą miejscóweczkę. Co to tam się szamocze gdzieś? A, dziczek. Oj, ja mam trochę za mało zdrowia, żeby z nim stawać w szranki, bo ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Hmm. Jeszcze mi się nie odnowiło. Eee... O, o, o! Synu mój. Nie denerwuj się. No nie denerwuj się. Kurczę, ten łuk trzeba będzie zrobić dla mnie. Trzeba będzie zrobić. Ty pa, jaka menda. Dobra, lecimy, słuchajcie. Yy, miałem zrobić cięcie po prostu na ten przelot, no ale ja widzę, że się nie da, bo tutaj fajne rzeczy się odkrywa. I święte miejsce przy drzewie. No to elegancko. Tylko pytanie brzmi, czy to tam trzeba wybudować jakąś świątynię, czy po prostu... O, jajka to się przydadzą. Dobra, rozbierz to gniazdo. Czy po prostu, no, święte miejsce i, i ono jest już święte z automatu, nie? <laughs> Tam nie muszę święcić. Boże, co ja dzisiaj pierdzielę za smutki ciotki Adelaidy, to że, że wy jeszcze chcecie tego słuchać, to naprawdę, aż wam zazdroszczę. Dobra, lecim. Tutaj małe bambuchy. No nie godoj, że nie przejdziesz, no. Kuźwa. Eś ty patałachu jeden. Nie zmuszaj mnie do tego, żebym musiał przeklinać, bo potem mam problem z Googlem, no. Ale jedna rzecz. Bo dzisiaj nie, nie wybudujemy tej kadzi garbarskiej. Znaczy w ogóle szwalni nie postawimy. Bo to za długo czasu, za dużo czasu jest potrzebne do tego. Ale za to możemy zrobić coś zupełnie innego. Możemy yy, spróbować przynajmniej stworzyć łuk. Albo dwa. O, i to jest chyba dobry pomysł, słuchajcie, bo przy okazji będzie można sprawdzić, czy po prostu yy, brak tego mięcha był podyktowany tym, że nie ma po prostu broni. Aczkolwiek tam było napisane, że potrzeba tylko noży. O, jest mięso. Ale a, teraz to ja nie jestem pewny, czy to, czy, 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 czy to jest mięso, które ja wsadziłem, czy... Ej, sieś ty, panie mój. Dobra, które te jaja są? O, czas stęchłości pięć. E, wypadałoby te jajka tutaj ogarnąć. Gdzieś idę. A co ty do mojej... Do... Te! To moja chata jest, kuźwa. Co ty mi tu... Hmm. Aha, kamienie jeszcze potrzebne są. No to ciekawe, naprawdę. No jajka na kamieniach się gotuje. Yy, chodźmy tutaj. Dowiemy się, w czym jest problem, w czym jest rzecz, jak się robi łuki.
Krótki łuk, Hankyu, japoński łuk służący do polowań i walki, ma około stu osiemdziesięciu centymetrów długości. Łęczysko zbudowane jest z drewna i bambusa z poprawiającą chwyt skórą i prostymi zdobieniami. I na to byśmy potrzebowali jednego bambusa, yy, pięć słomy, dwie skóry i jedną dowolną dechę. A tutaj na ten łuk? Aha, a to tylko takie rzeczy. Dobra, to jest prosta strzała. O, widzicie, i kamienie są tu potrzebne. Dobrze, mm, to na razie zróbmy sobie po prostu prosty łuk. Kamienie to można zebrać tutaj. Bambusa to powinniśmy jeszcze mieć, słuchajcie, w magazynie. Bo nie przypominam sobie, żebym całego wykorzystał. I co jeszcze? A, na jakieś strzały by się przydały, to, to, to tam piórka będą potrzebne, ale to też powinniśmy mieć. Czekajcie. Przy, aha, przy sobie mamy tylko cztery. No dobra, no dobra. Na razie zajmijmy się zbiórką kamienia. Można by te tutaj wyciupać e, tym e, kilofem. A, czekajcie. A wy jeszcze sugerowaliście, słuchajcie, żeby tam, gdzie zajączki, to żeby pułapki e, porozstawiać, nie? Ale na razie skoncentrujmy się może na polowaniu. Ja będę starał się zrobić dwa łuki, słuchajcie. A, no tak, no ale jak dwa łuki, to tych kamieni, kuźwa, to tutaj strasznie dużo będę potrzebował teraz, no. Bo jeszcze strzały podwójnie by trzeba było zrobić. Jeżeli chcemy przetestować, czy yy, czy to powinno tutaj być też dla, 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 dla tej panny, co ma polować, nie? No, to tak trzeba będzie zrobić. Dobra. trzydzieści kamieni posiadam. Teraz tak. Jeszcze tam było, że słoma. Wiecie co, ja tylko ten znacznik zgaszę, bo mnie już denerwuje. E, jeszcze tam było, że słoma, bambus. I zaraz sprawdzimy. Tę wioskę trzeba by wyczyścić do końca. E, oni chyba potrzebowaliby również jakiegoś drewna opałowego, coś tak czuję, nie? Dobra, bambucha mamy. E, słomę też. A, i nie pamiętam, co tam jeszcze było potrzebne. E, czy chyba deska była potrzebna? To, tu jest jakieś drewno na opał, ale to... Aha, deski przy sobie jakieś tam posiadam. No dobrze, wracamy. Bo to już znowu się ciemno robi. To kurczę, strasznie się ciemno robi. Ja, ja, ja bym wykluczył noc.
No tak jak normalnie, to, to powiem szczerze, no jest to okej, w porządku, ale pod nagrania to już tak nie za bardzo. Zróbmy dwa łuki. O, amunicja. Zdobywasz pierwszą broń dystansową wykorzystującą amunicję. Aby ją wykorzystać, musisz najpierw znaleźć lub wytworzyć odpowiednią amunicję. Na przykład dla łuku będą to strzały. Później musisz umieścić ją w miejscu na amunicję. Jeśli skończy ci się amunicja, lecz w ekwipunku masz jej zapas, użyjesz go automatycznie. O, no i bardzo, bardzo dobrze, elegancko. Ty, no dlaczego nie mogłem... Kuźwa, coś ty zrobił, no. Poważnie, weź ty kontynuuj. No, escape'em się niby wychodzi, a nie mogę. Ty pa, jaki... <gasps> O nie, jakiś błąd, słuchajcie. No i co teraz mam zrobić? Wszystko działa, ale escape tutaj yy, jest zablokowany, patrzcie. No nic, dobra, słuchajcie, yy, zapiszę rozgrywkę i ją po prostu zrestartuję, a yy, wyprodukujemy sobie amunicję w kolejnym odcinku, o ile gra mi na to pozwoli. I od razu zapolujemy, słuchajcie, bo to myślę, że gra jest warta świeczki. Nie spodziewam się, żeby ten łuk y, był w stanie położyć jelenia o tako, na, na strzała, na hita, ale takiego dzika może. Yy, więc ja bym chętnie to sprawdził. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.